Niedomyta kostka brukowa? Dokładnie tak. Ten film to nie ściema. To, co tutaj widzicie, to efekt pracy innej firmy, która wykonała zlecenie w nieprofesjonalny sposób. Klientka zadzwoniła do nas z informacją, że w zeszłym roku skorzystała z usługi mycia kostki brukowej, a efekt był fatalny. Wykonaliśmy próby, aby pokazać nasze możliwości. Klientka, widząc, jaki uzyskaliśmy efekt, była zdumiona. Przyznała, że poprzednia firma wykonała czyszczenie zwykłą myjką na prąd, a kiepski efekt tłumaczono zbyt niskim ciśnieniem wody z sieci. Dla nas takie sytuacje są niedopuszczalne. Zlecenie nie należało do najłatwiejszych, łącznie do umycia było 550 m2 oraz 80 m2 cegły klinkierowej. Dodatkowo klientka poprosiła nas o impregnację, aby zabezpieczyć wszystkie powierzchnie na długie lata. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o takich sytuacjach i czy podoba Wam się uzyskany efekt.